Witam, ja jestem jeden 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 cztery zero. Wracamy tacy grubi jesteśmy. I to jest kolejny odcinek z Mafii dwa. I tak. Mafii dwa z dodatku zapomniałem powiedzieć, ale to tam. Pikuś. Tamten samouczek już zrobiłem, to, to chodzi, żeby robić chyba jakieś takie misje czy, czy coś. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale no robimy. Kurde, wszystko na czas jest. Nie wiem, jak daleko jesteśmy. A to bliziutko. Nie zmieszczę się. Ale co tam policja?
Fucking worse than the bumper cars.
To on mnie potrącił, nie ja. O, magicznie już zimy nie ma. Zrobiłem jedną misję, czy... Czy po tamtym się zmieniło? Nie wiem. Ale zimy nie ma, więc jest dobrze. Nieważne, że znikła. No dla mnie dobrze, bo się nie ślizga. Dobra, my tu tak sobie wyprzedzimy. U. I z tego, co tak widzę, to już dostajemy tam jakieś punkty. A drifting, kurde, w powietrzu. Ale dobra. Mamy wystarczająco dużo czasu. Szkoda, szkoda, że to jest na czas. Znaczy źle, że to jest na czas. Czy tam mamy taką chyba skocznię? Lecę! Ja, piękne. Tylko się troszkę tak roz... Uhuhuhuhu, poleciało. Hmm, co zrobić? Dobra. Daj się zrobić. A, moje oczy, nic nie widzę. Zniszcz. Dobra, drugi. Jeszcze, jeszcze. Już jestem poszukiwany.
Jesus!
Uhu. Gdzie jest bak? Takie pytanko. Nie ma.
O, jakby... O, będę walił w tył. O, trzy samochody. A, samo tam wybuchło. Aha, tu są. O te fuck, co tu się dzieje? Gdzie jest mój złom? Tu jest. No to się zwijamy. Nie wiem, czy tam dojadę. A ładnie, kurde, wybuchło. Pięknie. No, strzelać będą. To był drift. Dobra, więc... To jest jakiś tajemniczy wyjazd. A co tam? Jestem tylko poszukiwany. Jakoś tu dużo policji, która mnie goni. Trudno. To, że, że tu już? A, no ja, no, pięknie. Na S, S to chyba najlepsze jest. Dobra, kontynuuj. Będziemy sobie tak po kolei misję robić. Kolejna misja. Tu mam gwiazdkę, tu mamy... Um, dobra. Super. Cieszę się niezmiernie, że mnie tak lubią. Ale niby to ma być blokada? O, taka troszkę słaba. To ją ominąć można. Dobra, no to jedziemy przed. Nie, nie pojedziemy przed siebie, bo cel jest tu. I tak. No to robimy kolejną misję. Wyświetl misję. Start. Nie wiem, o co tu chodzi za bardzo w tych misjach. Wiem, że jestem poszukiwany. A to niedaleko. Uwaga. O, teraz to już w ogóle mam przerąbane.
Cztery gwiazdki, poszukiwany, poszukiwane auto. No co jeszcze? Wsiądź. Co za typ. Ja jeszcze żyję. Myślałem, że już nie żyję. Kurde. Nie ma. Ja już, już wam to tu wyłączam, to dzwonienie. Się dobija na Steama. Steam się wyłączył, się nie dobija. Czy ja stąd wyjadę? No, raczej nie. O, mówiłem. Nie żyje. Kaput. <sighs> Tam jest przebieralnia. Dobra, ja sobie tu pójdę może pieszo.
Suspect is about six feet tall, average size.
No, jakoś dużo tu policji w ogóle.
Roger that.
O Jezu, co się dzieje? Tak jakoś laguje. Kurde. Co tak laguje? Opcja. Za dużą grafikę mam. Hmm. Wcale nie lepiej. O, już mniej. Wiecie co?
All units, code green, back to the station.
Ja se tu wejdę.
If you like what you see, let me know.
A, kupię sobie koszulę.
Will that be all?
Kurde, stąd na złomowisko, no to coś się troszkę jedzie.
Enjoy your purchase.
Znowu laguje.
Dziwne takie napady ma. No, super, tu mi Wanted weszło. Sweet. Normalnie sweet. O Jezu, przynajmniej autostrada. A tu wydaje dwadzieścia pięć dolarów, żeby się tu użerać z policją. Ładny drift. Tam się to zaraz gubi. Jeszcze się nie gubi. Bo bagażnik jest otwarty, no to co się dziwić. Dobra, ja was tu nie będę zanudzał i się tam dojadę. Ze dwóch. Dobra, ja już jestem po krótkiej przerwie. I możemy uciekać. Nie uciekać, tylko iść do pana. Jeszcze. A, bliziutko. I zakończ. A, no, poszło troszkę gorzej. Tam ta policja, przebranie się. Zacznij kolejną misję. O jest. Może czekaj, co tu mamy? No dobra, ja robię cięcie i pojadę tam, więc cięcie. Dobra, ja już jestem. Ym, ta gwiazdka to nie była misja. To była, znaczy to była misja. A misja, która już została zrobiona. O. Czy będę musiał porzucić moje super auto? A tu sobie tak park parkowałem. W ogóle jakoś laguje, może że włączyłem coś tam w opcjach. Że tak właśnie przypomniałem. Dobra, aha, tu. Dobra. Tu tu jeżdżą. A, tu strzelają mnie. Co to, policja jest? No właśnie, i ukradłem sobie tam troszkę broni. No super.
Suspect is about six feet tall, Average size. ten four.
Jak mnie zabije.
Shoot this asshole! Copy that.
No super.
Use extreme caution.
Nie ma czasu na to.
Weapons is authorized.
Co musimy zrobić? Podstawa. To jest parking policyjny. Teraz się o tym dowiedziałem. Uuu, szybki. Tyle razy koło tego przejeżdżałem i nie wiedziałem, że to jest parking policyjny. Super. No. No super. Mam nadzieję, że mogę mieć policję. A, bo myślałem, że tu. Kurde, to gdzie to jest? Oluju. Znowu będzie misja na S. S. Z W. Będzie więcej cięć niż film, ale no dojechałem. E. Pięknie. C? Czemu? Nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Znowu jestem poszukiwany. Dobra, ile mam minut? czternaście. No dobra, ja robię kolejne cięcie. I se tam przy okazji przebiorę się i ograbię jakiś sklep. Więc ze dwóch. Dobra, ja już jestem. Tak, po jakichś pół godzinach. Bo zakupiłem sobie kilka broni. Tak. Możemy jechać. Gdzie mamy? Ja bliziutko. Tak. Do stacji mamy jakieś tam jechać. A tu policja się nie skapnęła. Auto po chodniku. No tu jest stacja. Zakupiłem sobie kilka broni. Dokładnie tyle. Dużo, dość. <laughs> Za dwa tysiące prawie. Mam nadzieję, że mnie nie będzie goniła policja, bo nie ma zamiaru znowu się przebierać.
Z buta wjeżdżam. Z buta wjeżdżam. O.
It's me, Joe.
Co, gdzie ja mam? No naprawdę. Czy jaka jest misja? A, do samochodu. Możesz go szybciej targać. Jeszcze w metrze nie byłem. Był taki dodatek. Uhuhu. Nie. Nie wytrzymię. Dobrze, że przynajmniej tu mnie wywaliło. Jakby mnie gdzieś indziej wywaliło, to bym się wkurzył. Dziwna ta woda. Ciekawe, jak oni do tego metra weszli. Ale mam znowu wanted, więc... No więc źle. Troszkę sobie zakupiłem tych broni. Fuck, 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 fuck. Kryj się za ścianę. Co za typ. To wiesz.
Show your ugly face. Fuck!
No.
It's me, Joe.
No to bieremy go.
Shit! Shoot him! It's just a scratch.
O ty. Co za typ. Nie. Nie było nic przecież na mapie. Dobra, nie ma. Cięcie robię, bo to nie ma sensu. Będę... <laughs> Wrócę, jak go tam wywlekę. Ze dwóch. Dobra, <laughs> jestem. Rozwiązałem to tak, że szli tu ciepłem, granata, kurde. I nie ma. Nieważne, że policję znowu mam. Ale dobra. O Jezu, kolejni.
Jesus!
Dobra. <laughs> Idziemy dalej z tym ciałem. Pewnie jeszcze raz, albo no, będą tu gdzieś przy drzwiach. Teraz będę ciągle patrzył na minimapę. Ciężkie jest, kurde, i dlatego. Co? Nie ma. Mam go wpakować do jakiegoś auta. Auto było tu moje gdzieś. No, widzę już się. Chyba że mnie policja zgarnie. Taka też jest możliwość.
Słyszę zegarek, że już połowa czasu jest. No, sam się wpakował do auta. Pewnie do szpitala. Nie. Ale przynajmniej, no tak, szału nie ma. To, nie, dobra, cofam. No super, przed nami jest policja. No super, jeszcze mnie goni. No to się już cieszę. No, ciekawe czemu. A przywalę, co tam. Już gorzej nie może być. O, może, mogą mnie zabić. No. No. Nie. Kurde, nie ma. Zaraz. Nie, dobra, zrobię co zrobię. Spokojnie. Ja to kiedyś zrobię. Bo auto złe jest, no. Co się dziwić. Auto jakieś badziewne wziąłem kilka. Pojedź, piszę pojedź, no dobra, pojadę. Dawaj auto. O, policji, kurde, dobra. Jadę tym rzęchem. Miałem dobre auto, to... No chyba nie. To jest tak prosta misja, a jednocześnie tak trudna. Bo ja się śpieszę, no i wszystko uzasadnione. No, dziwne, że mnie nie gonią. Może jak mi maska odpadnie, to coś pomoże. Dobra.
Ja sobie wezmę zaraz karabin maszynowy. Ja pierdzielę. No. To ja, ze dwóch. Dobra. Chyba już nie wiem, z siódmy raz to robię. A wcześniej jak było cięcie, to, to ja zeszłem prosto. Lub ze słupa strzelił na hita, zeszłem i koniec. A teraz nas ruchomy teleport. O, super.
Gotta lose these guys first.
Cieszę się niezmiernie.
I can't go there with cops on my ass. Gotta lose these guys first.
Skupimy. Super.
I can't go there with cops on my ass.
No.
Gotta lose these guys first. I can't go there with cops on my ass. Gotta lose these guys first. I can't go there with cops on my ass. Gotta lose these guys first. I can't go there with cops on my ass. Gotta lose these guys first.
No. Jak szybko zgubić gliny? Zabić ją. Może tym złomem znowu się robi taki replay. Tu w tunelu będą trzy gliny. Albo ja jakbym miał gliny na ogier. Jedź, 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 tam się nie przejmuj, że jak ktoś się stuknął. Dobra. Tu nie ma barierki. Dobra, no to jeszcze tu zaraz gliny mnie złapią. O, tu na zakręcie. Gdy spotkamy się na zakręcie, zaraz umrę. Ole pic. Jaki pic. Fy. O. Szybko, szybko, szybko. Jest. Kurde, w końcu. Dobra. Więc ja się już będę... Nie. Chyba mnie zaraz coś strzeli.
Dobra. Mniejsza z tym, ja se to zrobię. <laughs> Dobra. Ja się z wami żegnam. <laughs> Narka. Jest więcej cięć niż filmu. Narka.